I witam wszystkich ponownie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Tomb Raider Anniversary. I tak, po rozpoczęciu kolejnych etapów gry, na przykład jak byliśmy w Peru, to byliśmy w jaskini, a teraz jesteśmy w Grecji, to zmienia się tło w menu. I teraz jak jesteśmy w Grecji, to Lara stoi na tle świątyni Świętego Franciszka. Więc chciałem tylko tak powiedzieć. Dla urozmaicenia. No i dzisiaj wchodzimy sobie tą całą świątynię Świętego Franciszka. Tylko żebym ja sobie stoper może włączyła, dziękuję. Dobra, chwila. Ręka tutaj, tutaj i tutaj. Okej. Wtedy za cicho, gra jest na pewno na full jest gra, a głosik musiałam przycisnąć, co będzie mi przestało. Więc jak będzie, to sobie podgłośnicę zwiększy. Ja mam nadzieję, że nie będę musiała tego robić.
I suppose you're more of a dog person.
Żeby na głośniej nagrywać.
Natla doesn't honor her contracts, Pierre.
To się łączy scenia.
I'd move on if I were you.
No, mademoiselle. Natla and I understand each other.
Mademoiselle.
I find things for her, and she rewards me handsomely.
<laughs> Typowy Francuz.
But you see the very thing she does. That is why you are not trusted.
I trust my instincts.
And that is why you are in second place. I am a professional, mademoiselle. I focus on the job, and I get paid.
There's more to life than money, Pierre.
This isn't life, mademoiselle. It's business.
I trochę po angielsku, i trochę po francusku.
Prevents you from seeing the difference.
It hasn't prevented me from getting a piece of the Scion. How's business for you?
Touché. So then, why don't we see whose compulsion gets them the next piece?
No i ten poziom na pewno, ale to na pewno będę musiała podzielić na party.
I zaraz, jak ja będę robić następny odcinek, to jak nie będę pamiętać sterowania, to sobie przyłączam sterowanie do Dragona. Bo mi się sterowanie myli. Dwa odcinki z tego, dwa odcinki z tego. Można dostać pomieszania klepek mózgowych. <laughs> I tutaj mamy... Ojeju! 6 sekretów chciałam powiedzieć, tutaj jest właśnie jeden. <laughs> A, mi się zdawało, że nie ma sekretów. No to też znaczy to okropne bieganie po ścianach według mnie. No bo jak chcesz zrobić od tyłu od ściany, to musisz w ogóle dobrze stawić kamerę.
The Greeks had an affinity for heavenly bodies.
No i ja pamiętam ten kod do tych krat, ale ja wam pokażę, skąd go wziąć. I tu mamy zaznaczone, w co mamy strzelać, czyli w oko i w miecz. Aha, i nie stoicie na tym, jak strzelacie, to wam się automatycznie resetuje. Oko i miecz. Jezu. Ale krzywo skoczyłaś. No i tutaj time teraz tego poziomu to będzie masakra, będę go po 50 razy nagrywać pewnie. Dobra, to mamy właśnie ten szyfr do tamtej kraty, czyli ręka, dolna część pleców i dwie stopy. No. Ale kamera to jest beznadziejna. Myślałem, że nie doskoczy. Kamerę proszę! Tak, to było mądre. No. Mam nadzieję, że w nowym Tomb Raiderze to poprawią z tą linką, żeby ona z linką nie mogła biegać. Ech. No i oczywiście nie też tego wspomnianego cienia Lary na początku. Nie wiem, czy mam z tymi cieniami. Trudno, przeżyjecie. Cóż. Zupełnie tak jak w Legendzie, tylko trzeba... To zupełnie uważam, że nie można tak tej kuli potoczyć. Ale da się ją, tylko trzeba w odpowiednią część kuli trafić, czyli w środek. Tylko spróbujcie lecieć. No, pff, uparta kula.
Dzięks. No. Już powiedziałem, że dużo to niezdrowo? Dobra, to jest na ślepo kompletnie. To jest właśnie dobre do ten pióra, by tutaj skakać na ślepo. Ech, nie zgadnę, zobacz moje walenie w klawisze. I moją myszkę też. Dobra, może być. Stoję rozpustuję, bo tam jest apteczka. Proszę. Ej, ten tutaj. No tutaj mamy podpowiedź do zagadki, czyli... Głową zasłaniasz i teraz ciałem. Miecz, ręka, oko, dolna część pleców, kolano i dwie stopy. Mam nadzieję, że zapamiętam, bo ja mam sklerozę i ślepotę i w ogóle wszystko. <laughs> Nie, nie sklerozę i ślepotę. Aż te. Zła lwica, zła. No tak, jeszcze mnie chwyć. Spadaj. Niegrzeczny kotek, nie dostajesz mleka. Dobra, ja jednak zalecam podgłośnienie głośników. Bo ja kompletnie nic nie słyszę. A przynajmniej nie będzie mi się echo robiło. I oby mi się znowu dźwięk nie przesunął w mowie makerze. Myślałam, że nie trafi. Myślałam, że nie wyrzuci tej linki. I tam są dwie stopy. Kolano. Kolano powiedziałam. To oko, miecz i rękę. Rękę! Okej. No i właśnie w Peru były artefakty jako kości słoniowe według mnie, a tutaj mamy takie jakby noże albo pióra. Nie. Co to w ogóle jest? Jakiś nóż. No pytanie, jak chcę teraz zejść? Dobra, może się nie zabiję.
Dobra. Ja już nagrywam. Aha, 8 minut, fajnie. Stoper to jednak przydatna rzecz. Ale dwie serie bez niego przetrwałam. No. Aha, ścięło się ci. Okazuje się, że jednak nagrywa się. No i tu mamy perfekcyjne schody, na których można sobie zęby wybić. I ta sala! To jest druga najbardziej rozpoznawalna sala między Tomb Raider 1 a Tomb Raider Anniversary. I ona mi tu zawsze wkurza, dostaję białej gorączki normalnie. Więc będzie ciekawie. Wiesz, może tamto otworzymy? To chyba otwierało Posejdona, dobrze pamiętam. Jezu. No właśnie, nietoperki nam wyleciały. Nie jedzcie mnie. Krwiopijcy jedne. Tu trzeba zrobić tak. I ten klawisz. Oczywiście pociągnąłem co trzeba. Teraz tutaj gdzieś było zejście. Jak widzicie, jest... Ledwo co pamiętam. Ledwo. Teraz to będzie otwierało Hefajstosa. Nie wszystko z tego. Masz szczęście. Tak, taka jedna mała chuda Lara, a cała kolumna się o połowę z... Nie wiem. Jezu, <laughs> myślałam, że spadnę. Opuściła. Właśnie tam najlepiej skoczyć z tego Posejdona do Hefajstosa. Wiem, że to brzmi jak wariactwo. Też do mnie toperki?
O. Dobra, może niżej nie, na razie nie będziemy schodzić, zatem się dwie sale będziemy mieli z głowy. Dwie sale, jest jedną salę, czyli Hefajstosa. Ale moja ulubiona to Posejdona. Że dlatego, że ja typowo jestem wodnikiem i uwielbiam wodę. Ale też głupio, dosyć głupio, dziwne. Uwielbiam wodę, a nie umiem pływać. Właśnie ta krata była zepsuta. Ale nie chcę tej kraty obrazić, bo potem dostanę zawału. Na miejscu. Tak. Sala Hefajstosa, czyli z wielką dyskotekową kulą, <laughs> która można porazić prądem. I żeby nie zostać porażonym, trzeba stąpać na te, które się obniżają. Więc one się nie obniżają, tylko na te, które się podwyższają, nie wolno stąpać. Właśnie celuję w nie prąd. Ojej. O Jezu! Okej, to było dziwne. Ale się przestraszyłam. Ojej. Dobra, udało się. <laughs> Tylko jednym porażeniem prądem. No. Chwytaj go za plery, czyli plecy. O, w miarę prosto jest. Tak, w miarę. Tak. I teraz wielki młot Hefajstosa z Wanderłodzi jako Mjolnira może nas zabić. <laughs> No, to było niemądre. I to zawsze dostaję zawału. Właśnie o to chodzi. No, mówię, trochę się pomęczymy z tą apteczką.